Cześć, witajcie z tej strony Krysity, a dzisiaj sobie zagramy po raz kolejny The Foresta. Na TikToku czy tam na YouTubie dawałem posty różne i ankiety, czy chcecie z tej gry więcej zobaczyć na moim kanale. Więc więcej wybrało osób właśnie The Foresta, więc sobie nagramy taką seryjkę właśnie z tej gry. I dzisiaj plan właśnie na odcinek to jest taki, żebyśmy sobie zrobili taką tutaj właśnie taką wielką bazę. Miałem plan, żeby sobie tutaj dać takie wielkie mury, tutaj jest drzewa, tutaj tak do samego, powiedzmy, tutaj gdzieś do tego końca i dać sobie może tutaj do tego miejsca tutaj, o. I to będzie takie jedno wielkie, takie fajne miejsce. Ale najpierw będę musiał sobie zrobić taką jedną rzecz. Kurde. Żebym mógł szybko i łatwo zbierał drewno. Kurde no. Potrzebuję to. Więc dobra. Tutaj potrzebuję patyki, więc idziemy szybko zebrać. No i przed odcinkiem możecie zostawić subskrypcję i łapkę w górę, jak wam się film spodoba. I też możecie pisać w komentarzu, czy chcecie też zobaczyć na kanale Uncharted. To też nagram w wolnej chwili. Dobra, tutaj patyki zbieramy. Bo dzisiaj trochę budowy nas czeka. Dobra, jeszcze trochę. Dobra, jeszcze tylko tu. Jeszcze mogę zabrać? Dobra. I też wtedy jak chyba w poprzednim odcinku, jak byliśmy chyba w tym jachcie, tam kartę można podłożyć. Nie pamiętam, czy ja o tym coś wspominałem, czy nie. To właśnie nie wiem, jak tą kartę zdobyć. Czy to gdzieś w jakiejś jaskini będzie można zdobyć, czy jak. Ale też się przyda, bo... O kurde. Już myślałem, że kanibal jakiś za mną, kurde, lata. Dobra, zbieramy sobie.
No i dobra, mamy tutaj to. No to sobie ścinamy tutaj elegancko. Dobra, leci. Trzeba w tamtą stronę popchać. Dobra, pięknie. Zbieramy to oczywiście. Kładziemy. I też nie wiem, co z tym można byłoby zrobić. To jest jakiś taki wielki korzeń jakby. Też by się przydało coś z tym chyba zrobić, jeśli da radę. Dobra. Ten to później sobie zobaczę, czy mam... Nie mam tego do niszczenia. Dobra, to dajmy tak. Jak to się robiło? A, jeszcze lina potrzebna nam jest. Dobra. Dobra, i tym będziemy mogli sobie te korzenie rozwalać. Sobie weźmy to. Mogę to rozwalić, czy nie? O, dobra. A, to już dalej zniknie, dobra. To git. Zobaczmy tutaj, jak to wygląda. Tak zastanawiałem się, żeby może sobie dać... O, na przykład takie. Tylko to trzeba dobrze zbudować. Dobra, dajmy sobie może... Tutaj kanibale nie będą się pojawiać, myślę. Więc dajmy sobie tu. I tak praktycznie idziemy do samego końca. Tyle, ile będę chciał sobie dać. W dzisiejszym odcinku to tak będziemy bardziej się skupiać na budowaniu. A myślę, że w kolejnym może wybierzemy się do jakiejś kopalni czy coś.
Może trochę za daleko. Dajmy może sobie gdzieś tutaj, żeby był równy teren. Dobra, elegancko. To mogę sobie zjeść? Mogę. Sobie zjedzmy to na szybko. I dobra, tutaj będę chciał zrobić też tutaj cały taki murek, ale tutaj będą drzwi. Więc sobie zobaczmy, jak to tam dalej wygląda. Dajmy sobie tutaj to. Trzeba to tak... Dobra, dajmy sobie na przykład tutaj. Dobra. I tutaj możemy sobie edytować. Ale nie, my chyba sobie zostawimy normalnie tak. I teraz jakieś drzwi by się przydało zrobić. Dajmy sobie tutaj to. Trochę to krzywe jest. Dobra. Żeby to było w miarę równo. Ale chyba tak powinno być git, mnie się wydaje. Tu trochę podłoga jest nierówna. Więc tak może być trochę. No widać, że jest trochę przekrzywione. No ale dobra, zobaczmy. To musimy zaraz usunąć. Dobra. Dawaj, niszcz to drzewo. Sobie może od razu ulepszmy.
Żeby już coś ładniej wyglądało. Ten korzeń sobie zniszczmy. Dobra, pięknie. Tej liście. Dobra. I dajmy sobie znowu ten taki mur. Niech będzie coś takiego. I lecimy sobie coś w tym stylu. Dobra. To sobie zniszczmy. Będzie potrzebne nam strasznie dużo tego drewna. Więc sporo budowy, ale przynajmniej będzie co robić. Dobra, pięknie. To sobie leci. To sobie już może postawmy od razu. To sobie dajmy tutaj do tego koszyka. Tutaj wody jeszcze nie ma. Dobra, sobie zniszczmy to. Te krzaczki niepotrzebne. No i to. I myślę, że kolejnego odcinka możecie się spodziewać jutro. Myślę, że pojawią się nawet dwa odcinki. Myślę, że jeden pojawi się z The Foresta, a drugi, jeśli znajdę coś ciekawego, no to może w GTA nagram jakiś fajny odcinek. To jeszcze zobaczymy, co będę miał w GTA do roboty, bo praktycznie już sobie wszystko zrobiłem. Tak się właśnie zastanawiam, co bym mógł tam dalej porobić sobie właśnie. Ale dobra, tutaj sobie zbudujmy, przyciągnijmy to. Powiedzmy gdzieś Gdzieś tutaj na przykład. Dobra. No i elegancko, tutaj już będziemy mieli sporo nawet miejsca. To później chyba jeszcze to mi się rozwali, jak tam tutaj się w tym prześpię. Więc będzie łatwo rozwalić. Gorzej tylko chyba z tym łóżkiem, bo nie wiem, czy da radę to w ogóle rozwalić. To zobaczymy później. Tutaj mamy nasionka. To sobie zetnijmy. Sobie myślę, że jakieś pułapki też porobimy na te kanibale, bo będą z pewnością atakować. Dobra, to sobie poleci. I zaczniemy tutaj pomału budować, żeby było ciut bezpieczniej. Bo kurde, jak ja się przestraszę tych kanibali, to będzie śmiesznie. Dobra, tutaj jeszcze mogę sobie położyć. Dajmy sobie jeszcze tu. No i też to fajnie jest to. Fajne jest to w ogóle, że możemy sobie tym jeździć i sobie transportować to na przykład gdzie tylko chcemy. Więc sobie na przykład chcę sobie podjechać tutaj do tych drzwi. O. Zatrzymujemy się. Bierzemy drewno i sobie o. Ulepszamy i jest elegancko. Trochę krzywo wyszło, ale co tam. Dobra. Za niedługo noc będzie. Więc będzie trzeba się przespać. Tutaj kamienie też możemy układać, ale w tym przypadku nie będę nic takiego na razie robił. Się może prześpimy. Zapiszmy sobie tutaj.
A nie, spać jeszcze nie mogę. Myślałem, że jak zapiszę, to się będę mógł położyć spać. A to lipa. Tutaj bym potrzebował futro królika. To trochę lipa. Będzie trzeba uważać na tych kanibali. Też mam jak coś tutaj zapalniczkę, więc mam nadzieję, że też nie będzie jakoś tak super ciemno na odcinku. Dobra. I tutaj praktycznie to wszystkie drzewa już mamy pozałatwiane. Będę musiał sobie opuścić na chwilę bazę i z tym wózkiem trochę pojeździć. Ale jeszcze tutaj mam blisko, więc... Dobra, weźmy sobie może tym, żeby ładniej wyglądała broń. I szybsza jest. Dobra. Zobaczmy, czy to mogę rozwalić. Chyba nic z tego. Dobra. Kurde. Już myślałem, że jakiś kanibal znowu. Ja już miałem tyle akcji w tej grze, więc bym się nie spodziewał, jakbym zaraz miał za plecami jakiegoś kanibala. Na pewno w tym odcinku też nie dokończymy tej budowy całej, to nawet nie ma takiej chyba nawet opcji. To by za długo potrwało. Więc myślę, że to będzie maks kilka odcinków i dopiero będę miał to gotowe. Ale na następny odcinek mam w planach coś innego zrobić. Tutaj zobaczmy, czy mogę. A jeszcze nie mogę się przespać. Lipa. Podnieść te drzewo. I sobie tutaj je połóżmy. Dobra.
Zaraz będę musiał sobie coś zjeść, bo głodny jestem. Dobra, niech trochę chwilę odpocznie, bo nie ma już siły. I też trzeba będzie na jakieś króliki zapolować. Dobra, weźmy sobie tutaj. I też, żeby nie robić co chwilę tego samego, to myślę, że zaraz przejdziemy się i może zapolujemy na kanibali, <laughs> żeby był fajny odcinek z tego akurat. No, ścinasz ty te drzewo, czy co ty nim? Już myślałem, że ścięłeś. Może zapolujemy na kanibali, albo pójdziemy na chwilę dosłownie do jaskini. Zobaczymy, czy jakieś fajne itemy sobie zbierzemy. Dobra, tutaj jest jeszcze drewno. A co się z tym stało? He. Zbugowało się coś. A dobra. Naprawiliśmy. No i elegancko, tutaj nikt się nie będzie mógł się przebić. Ale jeszcze sporo tutaj drewno. Bardzo dużo roboty jeszcze tutaj zostało. Możemy sobie tutaj normalnie otwierać. Nie wiem, czy można tutaj zamykać, ale chyba nie. Nie, tutaj nie mogę zamykać tych drzwi. Ale w niektórych drzwiach jest tak, że możemy sobie normalnie zamknąć. O, dobra, możemy się przespać. Więc połóżmy się spać. Tutaj nam trochę rozwaliło, ale to jakoś nam nie przeszkadza. Za niedługo będziemy mieli normalne łóżko. Zjedzmy coś na początek. Niestety nic nie napadało, więc musimy się napić wody. A żarcie to nam zaraz się tutaj upiecze. Więc dobra. No dawaj mięcho, dawaj. To co to jest? A, to jest to mięso, dobra. Tutaj kości też mam. Ale trochę jeszcze brakuje do armora. Tutaj zobaczmy, co to jest. Kości i szmatki. A, to jest to, dobra. To jest armor. Więc sobie to załóżmy. Już jest ciut lepszy od poprzedniego. Dobra, zjedzmy sobie. No i dobra, się może przejdźmy, zobaczmy, czy coś jest ciekawego w pobliżu. No jak coś, to sobie to znajdziemy później i tak wszystko widać na... Z daleka widać taki punkcik, jak w Minecrafcie. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Że w prawym takim rogu, górnym rogu pokazuje mapa i ogólnie możecie sobie ustawić tam checkpointa i ogólnie takie rzeczy. No to coś właśnie coś w tym podobie. Więc nie będzie problemu chyba, żeby to znaleźć. Dobra, co my tutaj mamy? Obóz kanibali. O kurde. O, tutaj mamy ubranie, które możemy się przebrać. Dobra. Tutaj mamy garnek, to też nam się przyda. Tutaj masa trupów. Tutaj króliki są, o. A jakbym na przykład na nie zapolował. Tak kiepsko trochę. Ale nie mam strzału. Trochę lipa. Potrzebuję pióra i kości. Ale to będzie zdecydowanie Mam za mało piór, więc tu jest taka lipa. Więc sobie weźmy standardowo. Może nie, no nie trafię go. Tu jakieś batony, itemy jakieś. Nie podoba mi się ten obóz. Coś za cicho tutaj jest. Medykamenty się przydadzą. O nie, tutaj nie będę wchodził na górę. Nie ma takiej potrzeby na razie. Dobra, też nie ma co tak grzebać w tych szafkach tutaj. Znaczy szafkach. <laughs> Nie ma co tak stać tam i sobie otwierać jakieś walizki. Zaraz może znajdziemy coś ciekawego. O, może uda nam się zapolować. Aj, nie dam rady. Dobra, to tak myślę, że nie będę tak przedłużał tego odcinka. Myślę, że odcinki będą trwały po 25, 6, 7, coś tam minut. Nie będę robił takich długich, bo jak w ostatnim odcinku chyba coś tam 30 minut trwał. Takich to nie będę długich robił, więc maksymalnie 27, coś takiego. Myślę, że odcinki będą trwały. No jeśli wam się ten odcinek spodobał, możecie dać łapkę w górę i subika. A my się widzimy na odcinku z The Foresta jutro. Myślę, że o godzinie 10 nagram, a jeśli chodzi o wstawienie, to nie wiem dokładnie, kiedy się pojawi. No i mam nadzieję, że coś z GTA się też pojawi, bo też mam plany coś nagrać, ale jeszcze konkretnie nie mam pomysłu na co, więc zobaczymy jutro. Więc dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnych moich filmach. Cześć!